Cześć. Mamy 100 subskrybentów, z czego się bardzo cieszę. Z tej okazji chciałem też wam pokazać mój nowy telefon. Nie chwalę się, ale mam nowy, to jest ten stary. No, jest trochę większy. Jeszcze ten nie ma etui. Przyjdzie jutro. A więc jutro też nagram i pokażę wam z etui. No jakby ja mam takie etui, jakby ten, no nie wiem, jak to się nazywa. Ekran, o. No ekran w moim telefonie mam taki. I chciałem dzisiaj wam serdecznie podziękować za subskrybentów, bo naprawdę, ja po prostu, patrzcie, to było tak, ja po prostu nagrywałem filmiki, no i tam nagle skończyłem, bo nagrałem coś, ale zapomniałem to wstawić, to więc dzisiaj też to wstawię i pizzerię ukończyliśmy, tylko oczywiście zapomniałem to wstawić. Niektórych też zapomniałem filmików wstawić i naprawdę niestety bym musiał powstawiać te filmiki, które niedawno zrobiłem. I po prostu ja nie patrzyłem na YouTube'a, co nie potem. I nagle zobaczyłem i tak idę do szkoły. Mój kolega mi mówi, że ja mam jakoś tam, ja mam 98 subskrypcji, a ja mówię, ja wcześniej słyszałem jakoś 85, to aż 15 subskrypcji wbiliście, jakoś, nie wiem, tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc, nie wiem. Musiał zobaczyć. Dobra, teraz mam przy sobie komputer, tylko wy go nie widzicie. Otóż tak, w tym momencie, no mamy 100 subskrypcji, idealnie nawet. Mam Roblox Noob Simulator nagram, ale teraz mam więcej rzeczy. Tak. Najwięcej ile zdobył wyświetleń filmik, który niedawno, to chyba to Flopa Around, <laughs> bo ona jest śmieszna i mi się spodobała i mówię, sobie nagram. Oczywiście nie mówię, że tylko 100, jakby nie mówię, że chcę więcej, tylko mówię, że po prostu, wiecie, 100 to nie najwięcej subskrypcji tutaj, to więc ja chciałbym też sobie wbijać te 200-300 subskrypcji, to więc możecie wbijać nadal. Ja mogę nagrywać filmiki, możecie wpisać Nie wiem czemu wstydzicie się po prostu pisać w komentarzach komentarze. Nie musicie się wstydzić, ja to mogę zrobić, tylko wiecie, po kolei. Pierwszy komentarz to będzie pierwsze, co nie? Nie musicie się tam bać. Wszystko zrobię. Mogę nagrać tyle filmików, ile chcecie. Ile mamy w ogóle w tym momencie filmików? Zobaczymy. Już wam mówię, mamy 107 filmów. Możecie napisać, że nagraj 120 filmów. To na przykład... Nie, no po prostu nagraj 120 filmów. Tylko mnie nie szantażujcie w taki sposób, że nagraj 200 filmów i wtedy ciebie zasubskrybuję. Co nie, bo to wtedy jest takie niemiłe. Po prostu powiedzcie, nagraj 120 filmów i na przykład będę ciebie więcej razy oglądał, zasubskrybuję cię, będę nowe filmiku czekał i czy też mnie poprosić, żeby zawsze tak mniej więcej o 18 robić te filmiki. Też mogę to zrobić, tylko oczywiście jeżeli nie będę miał czasu, to wtedy wam powiem i będę mówił i wie, ale częściej oczywiście będzie ten. Będę robił filmiki o 18, spróbuję tak zrobić. Dobra. Otóż tak. No i nowy telefon mamy. I nie wiem, jak wam tam pokazać. Czekajcie. Nie wiem, jak wam tam pokazać, ale przecież nie, muszę wejść na tu. O, łączy się, o, włączyło się, dobra. I o, patrzcie, 14 subskrypcji w ciągu 28 dni, czyli 3 tygodnie. 3 tygodnie, no może, no tak, 3 tygodnie, 14 subskrypcji. Dobra, teraz treści i nie wiem, <laughs> ja nie wiem, jak wam to w ogóle pokazać. Czekajcie, najpierw sobie na to wejdę. Nie, ja też przegapiłem, czekaj. To było mniej więcej... Ojej, ja tyle tego nagrałem, że teraz nie mogę tego zobaczyć. O, a to jest czwarta prędkość. Muszę drugą.
Gdzie to było? <gasps> Mamy. Wiecie co? Baby, ja chcę. Nie no, może nie, ale ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem, jak wy to lubicie, ale to, co tutaj właśnie widzicie. Ojej, to ja muszę tablet. O, dobra, teraz. O, tutaj jest ten kwiatuszek prędkość druga i mamy 33 tysiące wyświetleń. I ja nie wiem, co robić. W końcu mam robić ten. Mam robić takie memowskie rzeczy razy dwa, jakieś memy, czy po prostu nagrywać filmiki, bo no musicie mi mówić. Ja też musicie mówić mi. Oczywiście też na Discordzie, tam są też rangi, możecie jakby ja tutaj, ojej, XD, okej. No, też fajnie. Mogę też robić ten mem, bo widzę, że wam się spodobały, to więc mogę robić. No i tak. Chyba jeszcze jedną rzecz miałem. Tak, w sumie powiem. Dzisiaj też nagram, jak się to nazywa, nagram też filmik z tego, nie wiem. No nagramy coś, zobaczymy, teraz sobie zobaczę. I to jest raczej wszystko. No oczywiście, tak jak ja bym powiedział, wy jesteście moimi tymi. Jesteście moimi tym, który jakby mówi, co ja mam robić, czyli na przykład masz robić takie odcinki na moim Discordzie, no i tam możecie to właśnie robić, żeby powiedzieć mi. I każecie mi to i ja mówię, okej, zrobię to, mogę. Patrzcie, możecie nawet wejść, mogę wam pokazać.
Siemanko, z tej strony Michał.
O. Proszę, patrzcie. O, tutaj macie link. Link do mojego serwera, zapraszam i do mojego przyjaciela. Możecie wejść, patrzcie, ja sobie tutaj teraz wejdę. Jeżeli widzicie. O. Sobie tutaj teraz o w to wejdę. Może, nie wiem, jak wam to tutaj wygląda. Okej, widzicie dobrze. Tu wejdę. Discord wam się odpali.
I no nie wiem, jak tutaj zrobić. O, przejdź do Discorda. Otwórz aplikację. No i nie wiem, jak tam jest, ale ja już jestem po prostu w tym i mnie tutaj nie zaprosi i po prostu tutaj możecie być. Oczywiście <laughs> możecie sobie różne rzeczy. Tutaj mamy naszego fajnego balera, który jest najlepszy na świecie i możecie tutaj wpadać. No widzę, że niektórzy ludzie tutaj też są. Ale nie wiem, czy oni po prostu tak sobie dołączyli. Jeszcze jest inny serwer. Lamy są prędkością dużo. Ja mam, no ja nie mam dużo. Ale widzicie, no. Możecie to robić. Ja się z wami żegnam, cześć, no i pa, pa.